Siemanko w serii od 0 do top 1 bez wydania ani jednego Robuxa. Ostatnio skończyliśmy na Samuraj świecie. Jest to właśnie ten świat. Ostatnio wyszła nowa aktualizacja, która dodała steampunk świat do naszej gierki. Więc dzisiaj będziemy musieli sobie go odblokować, a także sprawdzimy sobie nowe funkcje, które zostały dodane oraz kupimy nowe siekiery. A więc jeśli odcinek Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić lajka oraz zasubskrybować mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz, a także wbijaj na nasz nowy projekt, pod którym możesz zostawić favorite oraz follow, a link znajdziesz w pierwszej linijce opisu. Także wróćmy do odcinka. Ok, zobaczcie, tutaj mamy takie prezenty, które zostały dodane w tej aktualizacji. Jak widzicie, za 20 sekund będziemy mieli kolejny, a więc odbierzmy sobie pierwszy i dostaliśmy trochę gemów. Ok, prawie milion, więc to nam się przyda. Dobra, na początku bym odebrał boosty. Weźmiemy sobie tego. Pójdziemy na Atlantis. Wziąć kolejnego. Ok. Dobra, ciśniemy tutaj climb. Mamy lucky, spoko. Teraz pójdziemy sobie na Pixel. Odebrać kolejną skrzynkę, bo te boosty się nam przydadzą dzisiaj. Musimy sporo pofarmić. Dobra, mamy dwa razy coins. Pójdźmy teraz na Candy. Tutaj mamy kółko fortuny. Ok. Ono już powinno być gotowe. Tak, właśnie tak. Dobra, niech to się kręci, a tymczasem odbierzemy sobie kolejny prezent. Mamy trochę coinsów. I to całkiem sporo coinsów. Ok. O, i mamy topkę do coinsów z kółka fortuny, także kozacko. I w ogóle dostaliśmy 10 o praktycznie kasy. Więc to jest bardzo dużo. I możemy sobie kupić od razu nową siekierę. Więc róbmy to. Tak, od razu możemy sobie tą środkową kupić, więc kupujemy od razu. Cyk, możemy teraz na hita rozwalić? Nie, jeszcze nie. Niestety jeszcze nie. Dobra, trzeba pofarmić trochę. Ile ta kosztuje siekiera ostatnio? 500 to, spoko. Dobra, to lecimy z farmą. Cyk, kolejne drzewko. Zostawimy na razie te diamentowe. Porozwalamy trochę tych mniejszych. W czasie, gdy rozwalamy drzewka, nie zapomnijcie, że dzisiaj o 18:00 będziemy mieli stream, na którym będziemy grać w Pet Simulator oraz potem w Timber Champions. Możliwe, że pogramy też dzisiaj trochę na tym noob koncie. Możemy sobie trochę pofarmić. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Także tymczasem lecimy sobie dalej z farmą. Ok, mamy kolejne drzewka. Zobaczmy Samurai Shop. Więc to spoko, to już niedużo nam brakuje, mamy już praktycznie 1/5. Dobra, rozwalamy dalej. Ile dostajemy z takiego drzewa? 25. O. Dobra, odpalmy sobie boosty może, żeby to jednak szybciej szło. Mamy damage, coinsy i lecimy teraz. No i teraz to na hita, to mi się podoba. Zobaczmy, jak te średnie drzewo. Okej. 54 o, no to potężnie. Zobaczmy, ile jest takiego drzewa. 5, o dobra, spoko. Za ile kolejny prezent? 3 minutki, spoko. Dobra, rozwalamy dalej, okej. Cyk, rozwalone. 50 o, kolejne. Wpada na nasze konto. Na nową krainę potrzeba 1N monet, okej. No to nie będzie trudne, jak zdobędziemy tą ostatnią siekierę. Myślę, że to chwilkę nam zajmie tylko. Tu mamy złote środkowe drzewo. W ogóle te złote drzewa zostały dodane w tej aktualizacji. Myślę, że to bardzo fajna opcja i pomoże nam szybciej farmić o wiele. Bo takie złote drzewo to z tego, co widziałem, podwójne coinsy daje. Coś takiego mi się wydaje. Dobra, mamy rozwalone. O, dostaliśmy składnik w ogóle, fajnie. Dobra, kupujemy ostatnią siekierę. Cyk, kupiona. No i lecimy chyba z dużym drzewem, nie? Zobaczymy, jak to będzie szło. No idzie bardzo dobrze. Także elegancko. W ogóle już mamy na kolejną krainę, więc bardzo łatwo. Dobra, nafarmię sobie jeszcze troszkę, żeby mieć na kolejną siekierę z tamtego świata, które zaraz odblokujemy. Jak widzicie, w ogóle tu jest takie combo na dole, więc warto je też nabić sobie, żeby zarabiać więcej. Maksymalne to jest z tego, co widziałem, 1,5, więc myślę, że to jest spoko. Dobra, rozwalmy kolejne drzewo. Okej, rozwalimy to i lecimy na nową krainę. Tak jest, właśnie zobaczcie, dostaliśmy komunikat, że możemy sobie kupić kolejną siekierę z tego światu. Więc lecimy. Okej, mamy kupiony najnowszy świat, więc elegancko. Dobra, co tutaj jest ciekawego? Mamy Gear Axe, Steampunk Axe i Watch Axe. Okej, kupmy sobie tą pierwszą na razie. Spróbujemy tutaj rozwalić jakieś drzewka. Na przykład to. Zobaczcie, tutaj się pojawiło też z tamtego światu duże złote drzewo, więc skuszę się na nie, pozwólcie. Na ile je mamy? <laughs> Na 2 hity, no to łatwo. Tutaj jeszcze składnik wypadł, weźmiemy go sobie. Zobaczmy w ogóle, jak tam sytuacja z upgrade'ami wygląda. Wbijmy sobie na desert. Ok. Przejdźmy do maszyny z upgrade'ami. Mamy to. No i ok, możemy sobie kupić sporo, więc lecimy to, to, to weźmiemy. Kupimy sobie to. Ile mamy jeszcze? Dobra, weźmiemy sobie to. Tak, myślę, że weźmiemy to. Weźmiemy damage na pewno.
I okej, to tyle na razie, bo widzę, że mamy 60 milionów jeszcze. Dobra, wróćmy sobie na Steampunk. No i lecimy. Spróbujemy odblokować najlepszą siekierę. Te drzewo na razie zostawimy, bo nie jesteśmy w stanie go rozwalić, myślę. Okej, ile ta siekiera kosztowała? 100N? Coś takiego chyba, co? Albo 80? Zaraz sprawdzimy to. Zobaczmy na szybko. Druga siekiera kosztuje o 400N, okej, no to jest dosyć sporo. Ale spróbujemy to nafarmić, więc lecimy szybko. No te drzewo raczej będzie ciężko rozwalić, także zobaczymy na tych małych na razie. Myślę, że to są odpowiednie dla nas. Ile jeszcze do prezentu? Okej, mamy trzeci prezent. Dobra, otwórzmy sobie ten prezent, zobaczymy, co z niego wypadnie. Cyk, lecimy. Okej, dostaliśmy coinsy, więc myślę, że to jest spoko. Dobra, rozwalamy dalej. Elegancko. Mamy już 270N, więc już niedużo brakuje. Myślę, że parę drzewek i zaraz będziemy mieli to rozwalone. Czy takie diamentowe? Nie możemy jeszcze, ok. Mamy już 300N właśnie w tym momencie, więc już brakuje bardzo mało. Okej, może jakieś złote by się pojawiło, co? Na razie nie widzę żadnego w okolicy. Jeszcze są w ogóle emeraldowe, one są takie zielone. I z tego, co widziałem, to jest na nich razy 3 kasa. Nie wiem, czy dobrze myślę. Ale coś mi się wydaje, że tam jest razy 3. Okej, właśnie mamy złote drzewo. Pierwsze. Więc rozwalmy sobie. Ile dostaniemy za takie całe? 5N, 17N. No to potężnie. Dobra, rozwalmy to do końca. Ile nam brakuje jeszcze? Pół N, okej, pół N tylko. Dobra, rozwalone. No i mamy na drugą siekierę. Teraz to powinno fajnie iść już. I możemy się wziąć za te średnie drzewa. Tak jest, o tym mówię. Tu już dostaliśmy 344N. Nieźle, za jedno drzewo. Takie zbugowane były przed chwilą. Okej, 700N mamy. Czy to jesteśmy jeszcze w stanie rozwalić? Tak. Mamy 1 DE. Na ostatnią siekierę ile nam potrzeba? 7,5 DE. Okej. To jest do zrobienia. Skupmy się na razie na tych dużych drzewach. W zasadzie to średnich drzewach. One nam dają sporo kasy nawet. Zaraz sobie pootwieramy trochę petów w ogóle, żeby już mieć. Postaram sobie też dzisiaj ustawić apka na te jajko tutaj. To już może porobimy pierwsze trady na tym koncie. Myślę, że to może też oddać fajnie. Dzisiaj taki odcinek pogadankowy w sumie. Nie będziemy za dużo przewijać. Po prostu sobie pogramy i porozmawiamy. Więc myślę, że wam też się spodoba taki format. Więc lecimy sobie dzisiaj z takim fajnym odcineczkiem.
Zostawcie lajka, jeśli wam się podoba oczywiście. Dobra, my tu czasem rozwalamy, mamy już 4,5 D, więc myślę, że bardzo fajnie idzie to. Niedługo będziemy mieli nową siekierę. A więc tak jak mówiłem, dzisiaj sobie zostawię AFK na jajku. I już będziemy mieli jakieś pety, myślę, fajne, które będziemy mogli wymienić na gemy. A te gemy potem wymienimy, myślę, na jakieś game passy. Co nie będzie oczywiście łatwe, bo mało osób chce sprzedawać game passy właśnie za gemy. Ok, mamy złote drzewo, więc one nam powinno dać już na nową siekierę. Tak jest. Mamy 7,65. Ile tu trzeba? 7,5. Ok, a więc mamy kupioną najlepszą siekierę z tego worldu. Rozwalmy sobie największe drzewo. Trochę to zajmie, ale niedługo. Więc damy radę. Zobaczcie, 5D za jedną część drzewa. Więc bardzo fajnie. Dobra, ile kosztuje to jajko? Zobaczmy. 4O. Dobra, to ja tak sobie uzbieram, nie wiem, ze 100D. Myślę, że 100D będzie naprawdę spoko. Więc rozwalamy sobie te drzewko kolejne. Okej. Jeszcze chwilka i będzie rozwalone. Elegancko. Dobra, rozwalmy sobie te drzewko. Jak tam prezencik? Za ile będzie kolejny? 5 minut, okej. Dobra, rozwalamy drzewko. Dobra, rozwalmy sobie te mniejsze również. Spróbujemy też te diamentowe. Super. Mamy złote, największe drzewo. Zobaczmy, ile za nie dostaniemy. Uwaga. Halo. 22D i ile na końcu? 11, czyli 22 i 11. To daje nam 33. Więc jest to potężny wynik. Jak za jedno drzewo tylko. Dobra, rozwalamy dalej. Powinniśmy już dobić tym drzewem 100, myślę. Ile mamy? 100 DE. Teraz? Tak jest, mamy 100 DE. Dobra, ja bym sobie wrócił na spawna. Zobaczymy, jak tu wygląda sytuacja z Global Rewardsami. Ta rzecz też została dodana w tym update'cie. Zobaczcie, tu już niedużo brakuje, ale tu się bardzo dziwna liczba zrobiła. Więc to ciekawie wygląda. Okej, zobaczmy, ile w indeksie mamy petów. 46 na 100, żeby mieć kolejnego peta założonego. Spoko. A w Tridexie mamy praktycznie wszystko porobione. Oprócz candy. Więc candy sobie zaraz zrobimy. Jak to wygląda w topce? Okej, widzę, że tutaj ziomek ciśnie na pierwszym miejscu. Wyprzedził sporo moje konto. Ale oczywiście to odbijemy sobie potem. Ile ma top 100? Zobaczmy. 228 UD, ale my mamy DE, więc to już kolejna liczba jest. Myślę, żeby wbić top 100, to trzeba mieć jakieś Game Passy oczywiście. Bez samych może być ciężko. Ale zobaczymy, co da się zrobić. Jeśli chodzi o prezenty, 4 minuty, ok.
Przejdźmy sobie teraz może na Samuraj. Zobaczymy, jak tam brakuje nam dużo składników, czy mamy wystarczająco, żeby dostać Powerful Crystal. Okej, nie mamy praktycznie nic z tego, co widzę. Mamy 3 składniki tylko, więc to będzie trzeba pofarmić. Zobaczymy, może dzisiaj na live pofarmimy sobie. Okej. Wróćmy sobie tutaj do tego jajka. Pootwieramy sobie trochę petów, żeby też do indeksu odblokować je. Dobra, cyk. Mamy Uncommona, Commona i Rare'a, więc je bym sobie już usuwał. I lecimy z kolejnymi jajkami. Zostawimy sobie epiki, legendy oraz myfiki, bo myślę, że te pety można już bez problemu sprzedać komuś. A wiadomo, im więcej gemów, tym będziemy mieli większy budżet na Game Passy, które mam nadzieję, że uda nam się kupić. Dobra, otwieramy dalej i niestety tutaj nic nie leci ciekawego. Okej. Może jakiś epic? Come on. Nie, na razie nie ma. Dobra, wróćmy sobie na razie szybko na desert. Mamy prawie 5 bilionów gemów, więc sobie ulepszymy upgrade'y wszystkie do końca. Już powinno to starczyć, myślę. More storage, Orbs Reach, Luck Multiplier, Boss Damage i Auto Farm Cooldown. I takim sposobem właśnie mamy wszystkie upgrade'y porobione. Dobra, wbijemy sobie na Steampunk, zobaczymy te nowe pety. Ok, zobaczmy te nowe pety. Mamy Steampunk Bee, załóżmy to sobie, Steampunk Spider i Steampunk Top Hat. Ok, 3 trafiliśmy, tak? Tak. Dobra, ktoś nam wysyła trade'a w ogóle, zobaczmy, damy accept. Co tam chcesz, nasz kolego? Mamy takie coś. Aktualnie. Jakieś poranio. Okej. Czy chcesz jakąś pomoc od nas? Co ci możemy dać? Masz takie magic slime w sumie. Trzymaj. Może ci pomogą, jak nie masz lepszych petów. Damy mu ready. Tak, zaakceptował, dobra, czyli mu się przydadzą. Elegancko. My tymczasem zobaczymy sobie te pety ze Steampunka, jak to wygląda. Czy są ładne? Ok, hide other pets. Hide your pets. Dobra, mamy to. Czy nam nie wyciągnęło jednego? Ok, widzę, że Spider jest pod ziemią. Więc coś mu się tam stało niedobrego. Może to tak ma być, nie wiadomo. Dobra, Steampunk Bee mamy. Tak wygląda. Szkoda, że nie można bliżej sobie tutaj przybliżyć, jak w Rebirth Champions. Zobaczmy tutaj, będzie lepiej widać je. I tu mamy Steampunk Top Hat. Tak to wygląda. No spoko, myślę, że fajne peciki. Ok, wróćmy sobie na jajko. Ja sobie załączę tymczasem potki. Damy sobie na Lucky jedną, bo na razie tylko taką mamy. I dobra, lecimy z otwieraniem.
Pootwieram sobie chwilkę, zobaczymy, może jakiś epik wypadnie. Przydałby nam się do teamu. O, mamy epika, super. Zobaczmy go. 70 tysięcy, ok. Zobaczcie, jak on wygląda. To jest taki statek powietrzny. Myślę, że bardzo fajnie w sumie. I ma 70 tysięcy, nie? To będzie nasz najlepszy pet teraz. Szkoda, że enchantów nie mają żadne epiki. Dobra, wróćmy sobie na spawna. Okej, a więc to by było na... Okej, sprawdźmy swoje statsy. Tak się prezentują moje staty aktualnie. Możecie sobie zatrzymać wideo, zobaczyć, nie będę czytał wszystkiego, bo to bez sensu. Mamy tyle coinsów, tyle kryształów i tak dalej. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Odblokowaliśmy sobie najlepszą siekierę z ostatniego świata. Mamy również ostatni świat, więc jesteśmy teraz aktualnie już gotowi, aby się tradować. W kolejnym odcinku zrobimy sobie indeks oraz spróbujemy trochę się potradować i zdobyć już jakieś gemy. Ja zostawię sobie AFK na jajku na 24 godziny i zobaczymy, czy wydropi nam coś fajnego, żebyśmy mogli to sobie stradować za jakieś gemy, a następnie te gemy wymienimy na Game Passy. A więc jeśli odcinek Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki oraz zasubskrybować mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. A więc siemano!